Witam się, witam dzisiaj oto tym pięknym widokiem. Na chwilę do Was. Pokazać Wam, jak rozkwitły już moje tutaj lilie. Powiem Wam, pachnie niesamowicie. Tutaj ta pierwsza jest żółta, druga również jest żółta i prawie rozkwitła dalia. Jedna i druga, to Wam od razu pokażę. I przepraszam za hałasy, bo tutaj blisko ulicy. Zobaczcie, jest piękna, żółciuteńka. Ona jest taka z tych wysokich. Tutaj jeszcze będą kolejne kwiaty. Piękna. Powiem Wam, że pachnie nie ziemsko. Także rozkwitła. Bardzo mi się, powiem Wam, podobają. Zechcę powiększyć kolekcję swoją tych właśnie kwiatów. I przede wszystkim są to kwiaty, które zimują, więc nie trzeba ich wykopywać. Ale też szybko przekwitają, bo jest upał, dlatego chciałam Wam też nagrać tutaj, jak to wygląda. Dobra, kochani, od razu Wam pokażę. Tutaj rozkwitł się drugi mieczyk. Taki sam kolor różowiutki. Ten to sobie wiadomo, kwitnie, powtarzam się. Tutaj zaraz rozkwitnie kolejna dalijka. O, widzicie? Chyba będzie pełna. Kolor taki fiolet będzie. Ta biała również przepiękna. Pojawiły się kolejne kwiaty, jak widać. Ja się już, wiecie, powtarzam, ale powiem Wam, że wdzięczne to są kwiaty. Jak zauważyła jedna z koleżanek, która również uprawia dalię, nie kwitną te kwiaty po prostu. Też to zauważyłam, ale zobaczcie, ile jeszcze ma tych pączków nawiązane, także będzie pięknie kwitła. I zechcę pozyskać sobie nasiona. Ta również będzie fiolet, ale ona jeszcze nie kwitnie. Jak zakwitnie, to na pewno nagram. Idziemy dalej. O, jak już jestem, o widzicie, ta drobnokwiatowa, to ona sobie też dalej kwitnie. Jedne przykwitły, drugie kwitną. Tutaj część poobrywam, a część sobie zostawię na nasiona.
I tak, mieczyk, który już nie będzie różowy, tylko taki jakiś z brązowawymi. Oczywiście jak dam radę, to Wam nagram. I tutaj ta piękna dalia. O, chyba też się pojawiły już nowe kwiaty na niej. Silny krzak. I tutaj będzie rozkwitać biała. O, widać, to też jak rozkwitnie, to Wam nagram. Tutaj kolejne różyczki myślą rozkwitać. Takie piękne. To Wam już pokazywałam, ona już prawie przekwita. O, tutaj ta dalijka. Te już, jak widać, nie ma ich kwiatki. I tutaj kolejna ta żółta. Rozkwit na razie jej jeden kwiat. I ta wiśniowa. Ta wiśniowa nie za bardzo tak pachnie, tylko powiem Wam, że ona ma tutaj piękne te takie, widzicie? Te nakrapiane. Oczywiście czekam na rozkwit jeszcze tamtej. I chyba jeszcze gdzieś tu jedna jest do rozkwitu. Chyba tam. O, tutaj. To ta chyba będzie taka sama żółta, jak tam. O, mam nadzieję, że <laughs> uda mi się Wam nagrać. I ta już sobie przekwita. O. Dobra. Kochani, jeszcze raz na tą. I żegnam się dzisiaj. Uciekam tak króciutko. Pa, miłego dzionka życzę.